Cześć, z tej strony Player77. Na tym kanale nie tylko granie, ale także ciekawe historie z różnych regionów świata, a w tym odcinku opowiem o skandynawskiej zmarzlinie, czyli Norwegia. Zaczynamy. Norweskie góry to nie tylko skały i śnieg. To puls Skandynawii, miejsce, gdzie czas płynie inaczej, mierzony rytmem lodu i wiatru. Góry te, często nazywane zbiorczo kjolen, dosłownie kil lub grzbiet, stanowią kręgosłup Półwyspu Skandynawskiego. Ich historia sięga eonów, kiedy potężne siły geologiczne wypiętrzyły tę krainę, by później miliony lat erozji, przede wszystkim przez lodowce, ukształtowały jej dziki, poszarpany krajobraz. To te lodowce, niczym gigantyczne dłuta, wyrzeźbiły słynne norweskie fiordy, głębokie, dramatyczne doliny zalane morską wodą, wcinające się w ląd. A co z mrozem? W tych górach zima to nie jest kaprys pogody, to stan permanentny. Nawet w sercu lata, na szczytach takich jak Galdhøpiggen, najwyższym punkcie Norwegii o wysokości 2469 metrów nad poziomem morza, nocą temperatura potrafi spaść poniżej zera. Jednak prawdziwe, siarczyste mrozy panują zimą, zwłaszcza w głębi lądu. Na wyżynach, takich jak Hardangervidda, czy w górach północy, temperatury regularnie spadają do minus 20 stopni Celsjusza, a w ekstremalnych przypadkach sięgają nawet minus 40 stopni Celsjusza. W takich warunkach człowiek musiał nauczyć się pokory. Przez wieki górale i pasterze, jak Lapończycy, Sami, żyli w symbiozie z tą surową naturą. Korzystali z lata, aby paść renifery i owce na zielonych zboczach, a zimą zmagali się z białym żywiołem. Mrozy nie były tylko wyzwaniem, ale i sprzymierzeńcem. Zamrożone jeziora stawały się drogami, a śnieg izolacją. Dziś topniejące lodowce, niestety będące skutkiem zmian klimatycznych, odsłaniają ślady tych dawnych zmagań. W topniejącym lodzie odnajduje się starożytne artefakty, doskonale zachowane strzały, narty, a nawet buty sprzed tysięcy lat, które były ukryte pod lodem. Odkrycia te, zwłaszcza w górach Jotunheimen i Dovrefjell, opowiadają nam historię o odwadze i sprycie tych, którzy odważyli się żyć na tym dachu Skandynawii. Norweskie góry to dziedzictwo lodu, skał i ludzi. To miejsce, gdzie groźny mróz kształtował kulturę, gdzie fiordy i szczyty są niemymi świadkami tysiącleci. To kraina, która wciąż czeka na swoich odkrywców, gotowa powitać ich pięknem i chłodem. Dzięki za oglądanie, jeśli się podobało, zostaw lajka, komentarz i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału.